Dzień dobry, pasieka pod klonami. 8 czerwiec. Próbujemy dzisiaj poddać matkę, bo w tym ulu niebieskim numer 1 od dłuższego czasu już nie widać jajek. Młodej pszczoły też nie ma, ani czerwiu. Są tylko jakieś trutowe komórki zasklepione. Widać, że gdzieś matki nie ma od dłuższego czasu.
No zobaczmy, co to jest.
Wczoraj włożona w klateczkę, pszczoły już ją okłębiły. Będziemy próbować, czy się uda poddać.
No. A matka jest przekładana z ula 5.
Z ula numer 5, a tam już są mateczniki, więc pszczoły sobie już przygotowały. Tutaj nie ma ani mateczników.
Matka żyje.
O, to dobrze. Już powinna przejść trochę zapachem tych pszczół i ula. Albo się uda, albo nie.
No, przechodzi.
Dobra. Poszła. Mhm. Ładnie latarka. Póki co chyba dobrze, co?
No zobaczymy, jak potem będzie.
Czyszczą ją.
No to tam wiesz, z tym zapachem.
Mhm.
Trzeba było tutaj całą noc.
Zaraz się świta zbierze wokół niej, co?
No tak, może już się zbiera, nie tam tak się kręcą.
Mhm.
Pewnie z tamtego ula, bo było przełożone kilka pszczół. Z tamtego ula z matką.
Ze świtą stamtąd, nie? No dobra. No, musieliśmy tak zrobić, bo Nie ma w okolicy tutaj na chwilę obecną żadnej matki do kupienia. To jest krainka, są, ale jakieś bakfasty. To nam nie będzie pasowało, nie ta linia.
No dobrze, wkładamy, zobaczymy.
Próbujemy. To też chyba teraz nie trzeba zaglądać za często, co?
No tak, to zobaczymy.
Za parę dni.
Jest dzisiaj sobota. To można tam w środku tygodnia, tam za 5 dni.
W środku tygodnia. I spróbujemy wtedy oznakować, żeby było widać, bo jeszcze mamy słabe oko niewprawione do odszukiwania tych matek. Czasem się uda, czasem nie. No ale tutaj to już ewidentnie widać, że nie ma jajek, ani czerwiu, ani zasklepionego, ani otwartego. Mateczników też nie ma. Nowej matki sobie nie wyhodują, bo nie mają z czego. Może gdzieś się zgniotła przy przeglądzie. Nie wiadomo. No w każdym bądź razie na pewno nie ma.
Już tutaj troszeczkę nanosiły miodu, ramki coraz cięższe.
Mhm.
Ale dwie ramki z suszem, puściutkie, świeżutkie, do czerwienia przygotowane dla matki, żeby miała gdzie czerwić.
No i dobrze. Super.
Tak naprawdę mogliśmy wstawić kratę odgrodową,
Pionową.
pionową.
No to trzeba przygotować.
Także doszykować ze dwie ramki.
Z węzą. No już jak matka jest, jak ją tam przyjmą, to już powinny ładnie węzy odciągać, nie?
Już tutaj.
No.
Zamykamy. Powodzenia. Mateczko.
No i dobra, czekamy na wyniki. A zerkniemy jeszcze do naszego nowego nabytku. Jak tam ta nasza Minnesota?
Ja to otworzę i zobaczę, jak tutaj z góry wygląda.
No, coś tam dziewczyny noszą. Pyłek noszą żółty.
A, no to fajnie.
Może z lipy, co?
No, raczej tak.
No tutaj to widać, że chociaż tam też coś się dzieje, ale widać, że w tym ulu, że te pszczoły to są pracowite, nie? Więc bardziej chyba niż krainka, tak jak tam piszą ludzie na internecie. Faktycznie. Tutaj w pozostałych ulach jeszcze tam się z rana nic nie dzieje, a tutaj już te Minnesoty.
No, ten ul jest też bardziej na słońcu, więc może też bardziej im tutaj rano dogrzewam.
Ale sporo pyłku noszą, widać. Fajnie. No dobra. Kończymy, nie grzebiemy tutaj za bardzo, bo to niczemu dobremu nie służy. A to nasza mikrokoniczyna. Pożal się Boże. Człowiek kupuje specjalnie mikrokoniczynę, żeby nie trzeba było tutaj z podkaszarką ani z kosiarką chodzić na pasiece. Miała być niska, fajna, bez koszenia, jeszcze kwitnąć ładnie dla pszczół. No kwitnie, tylko że to nie jest mikrokoniczyna, bo to jest koniczyna 25 cm, do łydki sięga. Także super. Chyba teraz zaproszę sprzedającego tutaj, żeby przyjeżdżał i na pasiece mi koniczynę tą swoją mikro kosił. Pozdrawiamy.